Się? Na, tej, na ten GoPro? Świeci się czerwona kropka?
Coś tam się świeci, no świeci, świeci.
Dobra, dobra, dobra. No to witam was widzowie w kolejnym odcinku z akcji nawozy i, i akcja sianokosy.
Oj, kuźwa.
E, dzisiaj pomagam jeszcze wujowi załadować. Wuja jedzie rozsiewać, a my pojedziemy kosić łąki. No, o Boże. Nie wnikajcie, trochę pobugowane są te te. O Boże, dobra.
Oj!
Sypię na trzysta metrów.
Musisz tak nad rozpatrzyć. A może ja wcofnę do tej stodółki?
No, ciekawe. A nie cofaj, wuja, damy radę.
Trochę mało tego nawozu ci powiem, młody mamy.
Sport to zdrowie, wuja.
Trochę mało mamy tego nawozu, młody, ci powiem.
No właśnie. Zobaczymy, czy starczy.
Na przyszłość będzie trzeba po prostu baga kupić.
No właśnie, w tym...
Lakie, y, tym.
I sześćdziesiątką rozwieź. A.
No, ale... No.
O!
Oj, blin. Oj.
Wuja zamknięty został w stodole.
Otworzysz mi?
Jo, jo.
Młody?
No, ja już, ja już wtedy jadę, bo tu już jest zrobiony. Wuja noże wymieniał. O.
A, tu już zapełnione. A to ja se wsadzę jeden woreczek w ten, w rozsiewacz wtedy.
Zasiadamy. Dach sobie otworzę. O, cyk. Dobra.
Ach, tak, tak, to, to nie działa.
Dobra. Zapaliła, zapaliła. Jest wszystko jest. Dobra. Możemy ruszać powoli.
Ej, młody, stój chwilę.
Co wuja?
Czekaj, bo ten worek mi wypadł. Ja tu zamknę wrota i ci powiem. Jak będzie, na które ty łąkę jedziesz?
Tam na tą czternaście, czy jak to tam wuja nazywa, nazywasz?
Numerkowo. Ym, no to tam była gnojowa lana, nie?
Jo.
I ona coś nie dość dawno była. Więc tam nie szarżuj za bardzo, powolutku jeździ.
Dobrze, dobrze.
Bo jak szarżujesz, to się zakopiesz, bo tam miękko jeszcze jest po tej gnojówce.
Dobrze, wuja. Hop, siadamy, drzwi zamykamy. I jedziemy. No. Wy tam możecie tego subskrybera zostawić tą subskrypcję, lajka.
To na tych dwóch tam daleko nie ma.
W trakcie jak my jedziemy.
A to bo to tak moje.
O Boże, kierunek. No. Tu niedaleko ta łąka jest. Będzie pierwszy test tej prasy. Zobaczymy. Jak tam.
Presy eleganckie.
No. Koło mnie jeszcze powinien kosić ten nowy sąsiad nas.
Kojarzysz może?
Nasz, ten taki dobry ziomek. Kolega wuja. No, bo bardziej w jego wieku jest, ale... Ale bardzo dobry, spoko pan. No. Nie wiem, czy kosi teraz, ale ma kosić, więc nie wiem, czy on już jest. Czy jeszcze nie. Chyba go jeszcze nie ma. Ale powinien dojechać. Nie wiem, czy kosić te dwie, czy tylko jedną. No, na razie tylko jedną. Tu w zeszłym odcinku sadziliśmy ziemniaczki.
Dobra, lecimy. Nie wiem, czy on tam jest, czy go tam nie ma. Zobaczymy.
Oj, młody, młody.
Jest!
Delika?
Kosi, kosi.
Starczy, ci powiem, że... Yy, halo, słychać mnie tam?
To się tam możemy przyjść przywitać do niego zaraz. Co?
Halo, słychać mnie tam w ogóle?
Słychać, słychać.
Yy, starczy nawozu. Elegancko jest. Nie, yy, dawkę ustawiłem taką, że nie bierze dużo, a i tak jest okej.
Dobra. O, jest. Idziemy tam się przywitać.
Więc jest luz.
Kurna, gonić go trzeba. E!
Dobry.
Dobry. Ja widzę, że pan tu też kosi, o. O.
Tak. Dobra.
Jak tam idzie koszenie, dobrze?
Tak, że dopiero się
Jest sucho? Bo ja tu też przyjechałem kosić teraz. Wuja tam rozsiewa.
Czasami się, czasami trawa się
Ech, ale tam od czasu do czasu to tam ten.
nie, nie, nie zaszkodzi.
O.
Jeśli
Widzę, że pan też tu masz. To jest pięćdziesiątka piątka?
to jest pięćdziesiątka zwykła.
A, dobra. O, ładny sprzęt, ładny.
Zadbany.
No widać, widać. Dobra, ja panu tam nie przeszkadzam. Miłego koszenia też tam jadę kosić.
Jest miłego też.
Ty?
No, idzie tam koszenie. My też zasiadamy do siuntki i lecimy.
Młody, z kimś ty gadał?
Z tym dobrym nowym sąsiadem. Naszym, tym twoim kolegą.
Uff. No i dobrze.
No, to jest dobre, on tam kosi też koło mnie teraz. Teraz niech wejdzie na obroty. Wyjazd. O.
Już myślałem, że wiesz, z kim gadałeś.
Nie, z Mariuszkiem w życiu, ja bym do niego nawet nie podszedł, ja bym go zwyzywał i bym uciekł.
No, to prawidłowo ci powiem.
No, kosimy, kosimy ładnie.
Ach.
No, to jest ten, co tam nagrywa jeszcze na tego YouTube'a. To też tam możecie do niego wpaść, w zeszłym odcinku mówiłem. Szyszka F N. Zapraszam serdecznie. Odcinek w końcu jakiś się pojawi, może nawet stąd, z tego gospodarstwa, bo tam jeszcze ojca ma. Ale to już też tam mało. Starszy pan to on tam mało co już ma. Tam tylko ma świnki chyba trzy, jak tam słyszałem. Ciapka i to mu wystarcza. I ziemniaczki dla siebie i tam. No, tylko te świnki i kurki jeszcze. Jego mama tam ma. I tyle. No. Starsi ludzie to po co im więcej. Dobra, ale bez gadania to tam ten. Lecimy tu z koszeniem. Kurna. Sucho jest, bo ja mówił, że mokro będzie, a gadał głupoty, sucho jest jak nie wiem co. No, idzie koszenie.
To jest nasza jedna z większych łąk, w sumie największych. Więc jak skosimy to, to poza odcinkiem nie to trzeba zwinąć. Albo teoretycznie nawet będę mógł zaraz zrobić cięcie, żeby nie robić tego i zrobię cięcie i dopiero przy powrocie to ten, to cięcie coś tam ten wyłączę, tak się tam to się nazywało. No ale pierw trochę skosimy. No ale idzie tu. A, ma to klimacik polski sianokosów tu robi. Ten tu ma jeszcze większą łąkę od nas. On tam ma świnki. Świnki, świnki. I chyba krów, krowy też, ale nie jestem pewien. Więc wam nie powiem. Ale tą pięćdziesiątkę piątkę chyba, czy co to tam jest, nie pamiętam. pięćdziesiątka piątka chyba. To bardzo ładny ma ten sprzęt. Nie ma co. No, będzie trzeba też. Ja już mam w planach coś tam dla wuja zrobić z tym remontem. Remontem, już tam oglądałem na tym O L X-ie kabiny jakie są. No i coś tam ten, coś, coś, coś tam, tam, tam znalazłem jakieś fajne, nie? Coś tam będzie. Więc będzie można pojechać oglądać. Tylko pierwsze trzeba kupić jakiś motor, czy tam jakiś, jakieś auto. Prawko jest, ale nie ma, nie ma funduszy. W sensie fundusze są, ale na remont. Dla wuja. Wuja dobry człowiek, to trzeba mu też być dla niego dobry. Koniec, trzeba jakiś remont tam zrobić, nie? Specjalnie dla jego czegoś tam to się mówi młodzieżowo teraz. No. Idzie to koszenie. No, trochę tego tu chyba będzie, miejmy nadzieję. Wuja mnie wysłał do koszenia, bo krowy już nie mają sianka. To trzeba coś tam dla nich ukosić, żeby było jedzenie. Wuja, a ty tam jesteś?
Jestem, jestem, ty jadę teraz na tej pięćdziesiątce jestem, nie polu.
Jo.
Jadę przez środek.
Czekaj, ja tu muszę.
I tu taka krecha, tak jakby coś ryjem jak chcieliśmy zaryło, albo jakby omijak był, ale nie no, to wszędzie było porobione elegancko, jakby
No. Ale tam, tam chyba była taka... Tam było chyba mokro w jednym momencie, ja tam prawie się ciapkiem utopiłem. Więc tam chyba dla...
bardzo możliwe, bo to wygląda jakby, jakby coś tu wylądowało, ale no nie no. Taki ślad właśnie jak od opony od, ciap, od ciapka albo od sześćdziesiąt.
Nie no, bez... To możliwe. Że coś tam... Ten, ja tam, tam było chyba mokro, ja tam pamiętam, że ten ciapkiem trochę ciężko miał. Tego tam myślałem, a muszę jeszcze ściszyć dźwięki, no tak. Bo mnie będzie ledwo słychać. Kurna z tym. To się wytnie. Eee, gdzie to, to było głośno? O, i teraz.
Co się wytnie?
Mniej. Jeszcze mniej.
O, teraz powinno być lepiej. O, idzie to koszenie powoli.
Ja ci powiem, że...
Że...
Że ty jesteś na czternastce.
Jo.
Tak?
Tak, ty będziesz mógł, jak skończysz rozsiać, to przyjechać tu z przetrząsarką.
To ja zajadę teraz.
No, no wuja. Na ziemnioki.
Nie no, wszystko obskoczę od razu.
Czy na, nie no, na ziemnioki chyba jeszcze wuja nie, za szybko chyba trochę, one były ledwo sadzone teraz.
A ziemniak?
Dzisiaj.
No. Ty mi powiedz, czy to zaraz...
A tam jeszcze...
Albo dobra, ja spojrzę prognozę w tym telefonisku moim.
Kto ma padać?
Oj, oj, oj. Oj, kuźwa, szesnasta ma lać. Obyśmy zdążyli.
Wuja dawaj. Wuja dawaj, jedź tu z przetrząsarką, żebyśmy to nasze sianko tu zwinęli to. Jeszcze dzisiaj my to musimy sprasować, jeszcze zwinąć, jeszcze zwieść. Bo, bo szkoda tego, a jak tu jeszcze dopada deszczu, to my stąd wuja nie wyjedziemy.
To co mam przyjechać?
Wtedy to będzie krucho, wtedy to będzie trzeba po Mariuszka dzwonić, a tego byśmy nie chcieli, żeby on tą swoją ulaną osiemdziesiątką piątką przyjechał nas wyciągać.
Bo tak...
Więc tego byśmy nie chcieli, nie? Jak będziesz...
No ja myślę, że sześćdziesiątka to... Ja myślę, żebym ją Władziem wytargał. Yy, Władziem, przepraszam.
Tylko nie tym ulepem.
Zgrzeszyłem teraz bardzo. Zgrzeszyłem teraz bardzo. To przez to, przez to ogłoszenie w sklepie. Ym, trzydziestka by go wytargała, a nie ten gruz jebany.
Tym gruzem to on ma tam jej koni, a się tak chwalił, a ulep to był, że to chyba tam jeszcze jest na tym sprzedaży.
Władimir.
A ty wuja tu jedziesz?
Nie no, niby go sprzedał.
Zaraz.
No ja właśnie nie wiem, czy mam skończyć te pole pięćdziesiąt yy, i jechać do ciebie na tą łąkę i...
Dawaj wuja, bo żeby to zwinąć, bo szkoda sianka. A tam najwyżej się w maju jeszcze rozsieje.
Dobra. No właśnie, to można... Nawet jak deszcz będzie, to trochę się roztopi.
Nie no, wtedy nie, bo to nic nie da. To nic nie da.
No to się zrobi najwyżej na następny miesiąc albo na następny dzień. To zależy, jak to tam będzie wolił, zależy jak długo padać będzie. Bo się nie śpieszę z tymi nawozami na razie, bo i tak je wcześ-, wcześniej robimy.
A i tak wuja ma padać, no to co te nawozy tak naprawdę dadzą? Zrobiliśmy w sumie błąd z tym nawozem.
Dobra, to ja jadę, od...
Jo, jedź tu.
odczepiam ten rozsiewacz, biorę zgrabiarę i lecę.
Jo, jo, dawaj, dawaj.
Zgrabiarko tarkę.
Tu już masz trochę zrobione dla ciebie, więc...
Ale trzydziestka się trochę zakurzyła, że tak powiem, od tego rozsiewacza.
Kurnas. Będzie trzeba je umyć. sześćdziesiątkę będzie i tak trzeba umyć, ale nie powiem do czego, no.
Syn tego skurwysyna ten.
Jeśli nie jest, teraz na pewno nie będziemy robić, bo teraz jeszcze żniwa przed nami, pewnie dopiero jakoś w październiku ruszymy z tym niespodzianką dla wuja. Mam nadzieję, że wuja tego nie usłyszał. No.
Co?
Nic, nic, tego ten. No. Więc wtedy dopiero ruszymy pewnie z projektem. No. Się tam już
E.
Sipmą, żem robił czasami. Czasami. Póki żeś nie przyjechał, to ja robiłem.
No jo.
<laughs> Ale cieszę się, że ona, że jest zmiana, ale szkoda, że ta Sipma tak stania poszła.
Tak to było.
Ja myślałem, że ona to trochę droższa by była.
O, rel. Rel wuja.
Real, realia trochę większe.
To jest zawsze takie bagno. Więc musimy przed deszczem, bo wtedy tak nie zdążymy, to tu będzie takie łajno, że my nie wyjedziemy. Więc to jest nas, nasze zadanie zdążyć przed deszczem. Ale my się widzimy na gospodarstwie.
Bym nie odmówił. A jak już proponuję, to to już rób ta. A ci powiem, że yy, ty zaraz będziesz... Ty już zrobiłeś te cięcie, czy jedziesz cały czas?
No właśnie, już wróciłem.
No to ten, włącz te nagrywanie, to nie.
No jest, jest, jest. O, my już jedziemy po pracę.
Tam ją wiesz. Ograj elegancko jak wchodzi. Odpal ją na gospodarce.
O, my nie trzeba zrobić też, to właśnie my nie, pra... nie... O kurde, jeszcze w ciemno kupiliśmy. Bo ja my nie robiliśmy testu.
Nie, ja ją odpalał.
I on?
No.
A, to dobrze.
Tylko on tam takiego, on tam takiego gruchota miał na tej siedzibie swojej. Ten co żeśmy go od niego kupowali, jak byłem zapłacić wtedy i obejrzeć samemu, bo ty tam gdzieś pojechałeś, to on odpalił. On miał... To był jakiś Rusek. Jak on to odpalił, to ten Rusek, nie wiem co on miał tam przy tym wałku, ale chyba tak zawalone było, że jak on to odpalił, to ja myślałem, że przednia ośka to wyleci zaraz, a on to chyba z osiemdziesiąt razy o, yy, o ten, o dach yy, głową walnął.
Działa.
No.
Z, yy, prasa git, tylko ciągnik tam słaby był. sześćdziesiątka da radę se. A myślę, że trzydziestka by se dała nawet. Może. Nie no, no chyba raczej nie. Aż tak bym się nie rozmarzył. Rozmarzył. Chciałbym, żeby ona prasowała.
No i będzie.
Że trzydziecha?
A, to nie. Z Agrometu, gdzie on kupował.
Mówię, że...
Się za gromy ją kupował.
Co mówisz? Kto?
No ten typ. Bo jest naklejka.
Że nutę? Tu wszystko elegancko. Chodź.
Idzie to zgrabianie powoli.
To wiesz, pierwszy przejazd zrobisz, to ja wtedy przetestuję.
No, no.
Dobra. Przepalę trochę ją. Albo dobra, dwójką może.
No, idzie ta robota.
No, jakoś to tam się rozkręca, ja tam zajrzę, jak to wygląda.
No, tam subskrybujcie ten kanał, nie? Żeby było. I lajkujcie. Coś dla was tu nagram.
Ta prasa to chyba jest dobry zakup, ci powiem młody.
Bardzo dobry wuja. Zobaczymy, jak będzie przy tym dużym wale.
O, tu się może przytkać trochę. Bo to trochę po tej gnojówce chyba lepsza ta.
Nie no.
Nie <laughs> chciałem powiedzieć słoma, przepraszam.
Ale, ale jeszcze suche, jeszcze suche. W sensie jest, już suche jest, więc mokro nie ma, ale po deszczu
Suchutkie, piękna jest taka. Taka pachniasz. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, wjeżdżam, pierwszy przejazd.
nie zahaczyło. No. My tu zgrabiamy, pewnie od następnego się zamienimy, żebym też mógł trochę poprasować. Ale zobaczymy, jak tam wuja będzie chciał. No. Wuja tu prasuje.
Przez chwilę nieaktywny byłem, przepraszam.
Spokojnie. No, idzie ta robota powoli.
Ech. Sześćdziesiątka jakoś se daje radę, naprawdę. Na początku nie chcę wolno jechać, chcę zobaczyć, jak to pracuje. Ale nie ma co narzekać, idzie sześćdziesiątka, nie wiem, czy trójki nie mogę zapiąć. O, ale o kuźwa, wam powiem, że to szybko się napełniło. Tak moja pierwsza recenzja.
Idziemy zobaczyć, jak belę wywali. Zobaczymy, jaka wyjdzie. O! Piękna belka.
Właśnie,
O, ze sznurku ładna.
właśnie na sznureczku. Kiedyś się przyinwestuje w siatkę, ale to na razie nie. Jak będzie owijarka, to wtedy będzie się siatkę robić.
Przecież i taka owijarka niedługo będzie wuja. Ja nie wiem, czy ty wiesz, ale ja już oglądałem, ja już mam znalezioną nam.
Yy, że kiedy? Tak?
Tak. Pokażę ci, jak wrócimy do domu.
Idę obejrzeć tą, tą. Na razie rób, ja zaraz się zamienimy. Przy, zakaj, przy zagajniku się zmienimy.
Dobra.
E no, elegancka. Yy, czy to jest odpowiedni rozmiar, czy większą robić?
Odpowiedni, odpowiedni wuja. Większe nie ma co, bo jeszcze się zacznie zapychać. A tak jest dobrze ustawiony, to wiesz. My tam jeszcze obeznani.
No bo to postawiłem właśnie pytałem, jak to ma być poustawiane, te ubicie i w ogóle. To powiedział, że tak coś.
A my tam jeszcze nawet obeznani nie jesteśmy, to wiesz, nie ma co ryzykować.
Coś takiego właśnie. No, ja nie chciałem kombinować, zostawiłem tak, jak ten on miał i tyle. Dobra, to jak coś, to zasiadaj za sześćdziesiątkę, nagraj jeszcze tam widzom tym twoim, jak to chodzi. No, trochę przyszkąć tam, nie? Żeby było, że nas stać, nie? Było. Jadę tam na drugą stronę.
O, my jedziemy i zobaczymy, jak ona działa.
Jadę gdzieś tak tutaj.
O, syrena wyje. Ciekawe, do czego wyjazd.
A ty nie było ostatnio. Pytali się, czy nie chcesz.
Jo?
No.
To ja nie wiem, zobacz.
O, jedziesz.
O, przyjechał Szymon. Mogę się tam przywitać.
Zara płytę trzeba robić.
Ale on zagrabia tam, ty. Nie, on przetrząsa.
Przetrząsa, przetrząsa.
Ciężki zjazd może będzie, zobaczymy. O, dobra.
O, jedzie.
O, no to będziemy. Jedzie z krabiarką teraz. Sąsiad nasz tak zwany.
Siema.
W zgodzie żyjemy z nim, bo nie ma co tam zaczynać wojen.
O.
A to dobry. Dobry ten. Dobry znajomy ojca. Znaczy ojca, wuja. Wuja jest.
A, ty, wiesz kto szedł?
Kto?
Jakżem jechał? Trzydziestą?
Kto?
Zgadnij.
Mariusz?
Szedł przy remizie, k***a, naburmuszony, przypalony ja na ryju jak zwykle. Szedł, szedł, się nie boi po wiosce łazić. Niestety.
No musimy go zastraszyć.
A jakbym mu przypalał za tą trzydziestkę, to bym go kurwa dorwał. Jakbym go za fraki złapał.
O, przyjechał. Przyjechał, przyjechał.
A to Szymon. Szymon to jest dobry.
Jo, jo. No ten to jo, ten jest fajny.
Ty, ty mi... Oj kurde, trochę ci powiem, że pszeniczka nam troszkę przymarzła. Taka trochę.
To, to nie, dobra. Pasy jeden wezmę, już zepnę tu.
Oj, a nie ten ciągnik ci powiem.
Już lepiej.
Kurwa. Z tymi biegami. Tym gruźli.
No to widzimy się, jak już będziemy mieli trochę więcej naładowane. No to do zaraz. Jak ten film, ten film będzie miał chłopiec jakieś godzinę.
Super siłą to naładuj.
Jeszcze chłopie muszę wytnąć tyle, żeby on miał z pół godziny.
Dasz radę.
Dzięki.
Przy tym pewnie będziesz miał cztery razy będziesz musiał cztery, że będziesz chciał ten film wyrąbać do kosza, ale robisz to.
Będę płakał dzisiaj.
Będziesz płakał w poduszkę.
Tak. To najgorsza noc moja. Chociaż może noc jeszcze nie dobra, a ranek będzie gorszy. Tylko byle, żeby nie stać znowu o czternastej.
Dupa, wtedy mało czasu na nagrywanie.
Wtedy ja muszę tak, żeby do piętnastej się wyrobić i chociaż będę mógł... Wtedy będę musiał mieć odpalonego serwa.
A najgorsze jest tak, Seba nawija jeszcze tu i tam i nie wiem gdzie, gdzie on gada, czy tu, czy tam. I mnie to w ciulu rozprasza.
To? Gdzie gadam?
No.
Że albo u tego, że do rodziców, albo do...
Chłopie, już masz pięćdziesiąt minut.
No to wie, weź tylko nagraj już na gospie. Jak już będziesz ten stał na gospie.
Ale nie, ja to, ja to nagrywam cały czas, ale ja to będę wycinał, nie?
No tak.
Dobra, pas.
Nie wiem, czy ci się uda, żeby pięćdziesiąt minut, y, trzydzieści minut miał.
Uda się. Tu jest dużo, tu uda się.
No, z ciężko.
Tu jest do, dużo do wycinania.
Będziesz miał czterdzieści minut, bo dwadzieścia minut to zawsze były u ciebie jakieś przerywniki czy coś, jakieś timelapse, nie timelapse, to, to mówisz, że będziesz miał,
Ale timelapsy będą i tak, one będą trochę szybciej nagrane.
no ale ja obstawiam, że będziesz miał czterdzieści pięć minut.
No to ch- chyba git, nie?
No git.
Idealnie, wuja. Dobrze, że wziąłem tylko jedną przyczepę.
No. Subcio. Oj, sześćdziesiątka też już trochę woła o pomstę do nieba. Trochę, ona to zawsze wołała. Trzydziestkę trzeba trochę podreperować, ja tam się zajmę tym. Się wymieni parę filterków i będziesz chodzić jak zła. Jak popierdolona będzie chodzić. Tyle wam kurwa chłopaki powiem.
No jo.
Przyjechałem, obejrzałem, przyjechałem. Tak. Wziąłem się na spacerek i przyszłem, bo oczywiście Poloneza jeszcze mi nie oddali od mechanika.
O, musimy tam...
Ja jestem ciekaw, co oni tam zrobią z nim.
O co ci się wuja zepsuło?
Eee, dwumasa pierdolnęła.
Wuja co gada.
O kurwa. No.
No. No i tak było właśnie. Ja jestem ciekawy, gdzie on jest, tak to byśmy już mogli jechać nawet po tą tą. Nawet jakbyś znalazł jakąś lepszą tą prasę, to byśmy mogli po nią pojechać, gdyby był Polonez. Tak to ja więcej niż pięć kilometrów bym tego nie szukał. A że była w Krajowie, czy tam Łaźnikach, nie wiem co to było.
Krajp.
No, w Krajowie. Bo ja się nie znam za bardzo geograficznie, ja wiem, że to jest moja wioska i ja tu mieszkam. A dwumasa to było tak.
<laughs> Nie gadaj.
Trochę żebym się zapomniał. Miałem wbijać już truje. No. Jak jechałem z miasta. I... I zamiast wejść truja, to mi wlazła jedynka. Zgrzytło. Jak w młócarni, kurwa, w Bizonie. Kiedyś, jak rurę od wodociągu wciągnąłem. To już odpowiadałem kiedyś na sianokosach. No, to był huk niesamowity. Huk. Zmieliło, myślałem, że, że babka zęby zmieliła, jak burgiera jadła. To dwumasa była. A to ty masz na zapas chuj. Dobra.
No. Wuja, chodź się ustawić. Jeszcze ciapka tylko wyłączać. Ty. O.
O! Co to za funkcja? Nie wiedziałem o tym. Myślałem, że to tylko tak idzie.
O, światło wyłącz, bo nie pamiętam jak to działa.
Tak o.
No, ustaw się przed ciapkiem. No, w dzisiejszym odcinku to było na tyle.
Odczepka Pawła.
Dzięki za oglądanie. Zostawcie tego suba i lajka dla tego wujeczka naszego. No, więc dzięki za